To jest książka, o której Wam wczoraj wspomniałam na blogu. Dosyć duża, sztywna okładka. Koszt około trzydzieści czterdzieści złotych z wysyłką. Inna niż wszystkie, bo mówi moim głosem. Równie dobrze może nagrać tę książkę babcia, dziadek i kiedy Was nie będzie, albo nawet z dzieckiem, wspólnie ją odsłuchać. Same zobaczcie. Najpierw wgrywa się dedykację.
Cześć, kochanie. Piotruś. Tu jestem. To ja, Książeczka. Był piękny, ciepły i słoneczny dzień.
Książka reaguje na ilość sensorów wyciętych.
Mały króliczek grał w piłkę z przyjaciółmi. Mały króliczek zostawił przyjaciół i wrócił do domu. Położę się spać, pomyślał mały króliczek i...
Do książeczki dołączona instrukcja obsługi, która mówi krok po kroku dokładnie, jak to zrobić. Nie było to trudne, skoro poradziłam sobie ja, poradzisz sobie i Ty. Fajnym pomysłem jest wgranie właśnie tej dedykacji dla dziecka.
Cześć, kochanie. Piotruś.
Kilka stron, niedużo czytania, ale sam fakt, że może to coś nagrać, super.
Tu jestem. To ja, Książeczka.
Ja polecam.